Twoja przeszłość determinuje Twoją teraźniejszość. Teraz masz tak, bo w przeszłości powstały programy, w Twoim dzieciństwie konkretnie, ale później też się to utrwalało. Ileś razy czegoś doświadczyłaś, doświadczyłeś i to jest Twój program na życie ogólnie. Twoja teraźniejszość determinuje Twoją przyszłość. Twoja teraźniejszość jutro będzie Twoją przeszłością. I teraz zmieniając swoją przeszłość, teraz pracując na przykład teraz, dzisiaj, bo jutro to będzie już za sekundę jest to już Twoja przeszłość. Ale jeżeli umiesz zmienić swoją teraźniejszość i przeszłość, a teraźniejszość, teraźniejszość <laughs> zmieniamy właśnie w transie, wchodząc w te przestrzenie głęboko do przyczyn tej teraźniejszości i właśnie w tym regresie zmieniamy tę teraźniejszość, która za sekundę jest Twoją przeszłością, to zmienia się Twoja przeszłość. Jak to zrobić? Jak zmienić to? Musisz zmienić swoje emocje. Musisz zmienić tę energię w sobie, zapisy energetyczne. I normalnie to wygląda tak, że wystarczy dać sobie intencję, zdecydować, ja tak chcę. Tak, to jest takie proste. Tylko większość ludzi nie jest w stanie tego zrobić. Bo my fizycznie, to ciałko czuje, to ciałko, ta nasza fizyczność, nasze emocje, nam, nasz umysł logiczny nam na to nie pozwala. Dopiero w jakichś procesach i tak dalej, tak? Po to mamy różne narzędzia, po to się rozwijamy, żeby sobie pomagać. Normalnie masz intencję. Odpuszczam lęk i to, że ty chcesz, ty wyrażasz taką chęć, mówisz ok, odpuszczam lęk, to powinieneś odpuścić lęk. Dlaczego go nie odpuszczasz? Bo już milion razy było udowodnione, że trzeba się bać czegoś, że to nawet ci pomaga w niektórych sytuacjach, to cię chroni. Czysto teoretycznie. Możesz mieć lęk przed pieniędzmi, tak, to cię chroni, <laughs> żeby nie mieć, bo na przykład wtedy cię pobiją. Z moich rolek znacie różne przykłady. Nie? I teraz tak, jak ty zrozumiesz ten swój lęk, idziesz do tej przyczyny, do przyczyny, gdzie to powstało, a w tym życiu też to powstało. Ty już nawet nie zajmując się poprzednimi wcieleniami i tą predyspozy- predyspozycjami twojego ciała, to co dostałaś e, też, ale też e, w spadku po przodkach, powiedzmy jakiś ten lęk, to na poziomie tego dzieciństwa, ja będę wam teraz dzieciństwo cisnąć, <laughs> na poziomie tego życia, już od łona matki, już tam wszystko się kodowało. Jeżeli jest jakiś ten lęk, możesz go zlokalizować na poziomie um, tego życia, na poziomie dzieciństwa i tam ten lęk zrozumieć i odpuścić. Samo zrozumienie, już po prostu wewnętrzne czucie, wewnętrzne zrozumienie tego, ty, twój umysł logiczny potrzebuje tych obrazków. Teraz boję się na przykład jechać samochodem, albo boję się pływać, w, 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 mam, że w, mam lęki, że, że coś tam, że mi nie wystarczy, że ktoś mi zrobi krzywdę. Na wszystko jest przyczyna. I w, już w tym dzieciństwie, już po prostu nawet jak miałeś dwa dni, dwa tygodnie, dwa latka, to przede wszystkim wtedy tam szły te programy, dlaczego teraz tak masz, dlaczego teraz tak masz. I docierając do tego, do tej konkretnej sekundy w życiu, i można to zrobić, tak, można to zrobić. Można to zrobić, łącząc ten twój lęk teraz z przyczyną i tam po prostu to y, y, uwalniasz. To się zadziewa w czuciu. To nie jest takie, że ty jakieś masz narzędzie i ty sobie powiesz coś tam, coś tam. Nie. Ty po prostu masz wewnętrzne widzenie, ty masz, ty przypominasz sobie tę sytuację, ty łączysz się z tą sytuacją tak, jakby to teraz się działo. To musi być zrobione w transie. Jak to ma być właśnie głęboko zrobione. Do tego można różnymi sposobami dochodzić. Ja Wam mówię ten sposób taki najgłębszy, naj, który dociera Ci po prostu do, do tego, do tej konkretnej sekundy, do tego konkretnego wydarzenia. Nie ogólnie, że boję się w, powiedzmy tej w wody, bo coś tam wiem, coś tam pamiętam z dzieciństwa, że były takie, takie sytuacje, tylko właśnie gdybyś te sytuacje, które Ty pamiętasz, gdyby dawały Ci uwolnienie od tej, od tego lęku, to przestałabyś się, przestałbyś się bać. To tak działa. Autorefleksja, buch, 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 pozamiatane. Ale skoro nie dają Ci um, uwolnienia od tego, tam jest to głębiej, tam jest to, czego Ty nie pamiętasz. Albo sytuację, którą pamiętasz, ale trzeba właśnie głębiej wejść. Bo Ty ją pamiętasz logicznie, no to było, ale tam trzeba wejść w emocje, w odczucia, w myśli tego dziecka, co konkretnie się zakodowało, dlaczego akurat ta sytuacja z, um, zrobiła w tobie ten program, tej, te, tę traumę. Bo nie każda sytuacja, powiedzmy sobie szczerze, jakby em, logicznie patrząc na to, traumatyczna, em, tak jak my rozumiemy to traumę, to jakiś, jakiś ból, jakieś cierpienie w, jest traumą. To Wam będę podkreślać, że ty mogłeś w, za dzieciaka dostawać codziennie lanie, a to jedno lanie, które dostałeś i przy okazji na przykład połączyło się z jakimś słowem albo konkretną sytuacją, Coś tam przeważyło i to ci się zakodowało w, ym, na przykład, że, że ty jesteś y, jakiś, tak? Może, że, że ty jesteś nic, nic nie warty, albo że ciebie można bić, albo że, że, w, że takie, takie jest życie, trzeba cierpieć. I w jaki sposób w dorosłości to odtwarzasz. Może nikt cię nie bije, ale musisz cierpieć, albo musi cię na przykład w, boleć ciało, no to jakąś chorobą ci wywali. Cokolwiek tam, każdego może się coś innego zakodować. Także to, jak my sobie pozwolimy na uwalnianie tej przeszłości, dzisiaj wszystko, co zrobisz, bo cały czas te schematy, te wierzenia, te programy masz, idziesz w tych programach i nic się nie zmienia, bo jesteś cały czas w tych samych programach, czyli w przeszłości. Jesteś w przeszłości, jesteś. Nawet jak sobie próbujesz być tu i teraz, a nie widzisz tych efektów, uwierz mi, jesteś w tej przeszłości. Cały czas ją po prostu wierzysz w to, co tam doświadczyłeś, co tam zobaczyłeś, co tam usłyszałeś, w coś tam wierzysz, co determinuje teraz twoj, twoją przestrzeń, to jest twój paradygmat. I te docieranie do tego, uwalnianie tego, <laughs> zostawianie do sobie, zostawianie przeszłości w przeszłości, tak, po to tam, po to tam zanurkujemy, uwalnia ciebie teraz od tego i wtłaczanie sobie tego nowego, albo nawet nie musisz nowego, bo jak już masz lekkość w, danej, w, danej, w danym konflikcie, w danej sytuacji, w danym akurat lęku, przestajesz się bać, to przestajesz takiego życia doświadczać, z tego lęku o coś. Zapominasz sobie o tym się bać, <laughs> nie? To jest fajne, to jest fantastyczne. Więc twoja przyszłość jutro, za tydzień, za miesiąc, wszystko się układa, nowe, wszystko, kropeczki się połączyły, układa się nowe. Nowa wiara, nowy paradygmat. I ty to czujesz, że tak jest. Ty już wiesz, że ty, że to, że miałaś poczucie, że, że jesteś, nie dasz rady, jesteś może nie, nie, niekochany, czy niekochana, czy jakiś tam lęk był w tobie, że coś się stanie i puszczone, teraz sobie zapominasz o tym, życie się dzieje, przestajesz o tym myśleć, przestajesz mieć te emocje, ten, ten stres z tym związany. To tak nawet jak, jak, jak to się za, zakoduje, to to po jakimś czasie sobie przypominacie, wow, rzeczywiście już o tym nie myślę. Jest, zapomniałam się tym stresować, ale to już, to nie moje już jest. Taką pff, lekkość, lekkość, nie? To, to, to zostawiamy. Dopóki nas coś energetycznie trzyma właśnie w tej przeszłości, nie jesteśmy w stanie zmieniać swojego życia.
I w kółko w różny sposób dzieje się w koło to samo, to samo, to samo. Przeszłość zmieniasz tu i teraz. Tu i teraz w tej sekun-, w tej sekundzie zmieniasz przeszłość i albo jesteś w stanie po prostu zmieniać e, intencją, że ty wybierasz teraz w, i mówisz sobie, co wybierasz. To jest tak z, nawet z, z fizyki kwantowej, ale większość osób, dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent ludzkości nie jest w stanie tego zrobić. Albo jest w stanie to zrobić tylko w tych ym, kwestiach, gdzie nie ma tam grubych takich konfliktów. Bo gdzie nie masz tam mocnych tych przekonań, to ciebie puści, a przy tych mocnych przekonaniach to ty tam po prostu naboksujesz się, naboksujesz i pół roku później się okazuje, że wszystko, co sobie pisałaś, afirmowałaś, to twojej sąsiadce się zrealizowało, a nie tobie, nie? <laughs> No i siedzisz i zastanawiasz się, o huk to chodzi, o huk to chodzi, nie? Przecież ja chcę, ja chcę, ja wyrażam, ja, ja tak, a wewnętrznie jest, jest zgrzyt, wewnętrznie masz całkiem inną wiarę w, sprzeczną z tym, co ty logicznie chcesz, bo logicznie to wszyscy chcą, nie? Każdy chce być zdrowy, szczęśliwy, bogaty, to sobie już jeszcze zamknijmy to sobie jeszcze w całość. Wszyscy chcą. Dlaczego nie wszyscy mają? Dlaczego nie wszyscy są? To jest proces, ale to jest proces do zrobienia. To jest proces do zrobienia i są rzeczy, które mogą tak pyk, pyk, pyk. To są rzeczy, które nawet ty logicznie gdzieś tam łapiesz. Ty wiesz, że to przez to, ale nie dotykasz tej głębi i nie zmieniasz tego programu w sobie, tego zapisu. Z jakiegoś powodu on jest tam na przykład mocny. Jakiejś lojalności rodowej albo wiesz, połączenie z tą, z energią duszy, z karmicznością i tak dalej, więc można tam jeszcze głębiej wchodzić i dosłownie czyścić to wszystko na poziomach też e, e, w energii duszy. Ale tutaj na poziomie dzieciństwa, na poziomie tego życia, co jest dla nas najważniejsze, tu i teraz, na poziomie tego życia, to najważniejsze jest właśnie to twoje dzieciństwo, żeby zrozumieć, żeby odpuścić tę przeszłość, żeby zmieniać swoje życie, żeby osiągnąć coś innego, żeby mieć inny stan, musisz zostawić to stare. Czyli zrozumieć i odpuścić to. Dopóki nie rozumiesz, dlaczego tak jest, nie jesteś w stanie tego zostawić. To jest nasze takie z, z, z umysłu. Też nawet te obrazki, to, że ty to widzisz, to jest też nawet taka duża pomoc dla twojego umysłu logicznego, bo on lubi obrazki. On lubi łopatologicznie. Nagle rozumiesz, aha, to ja byłam tylko małym dzieckiem. I mama sobie myślała, że jakby nie to, Jakby nie, nie, nie ta ciąża, to już by odeszła od ojca. Dlatego ja się czuję niechciana i wszyscy mnie gdzieś zostawiają, odpychają i związki mi się nie udają. Aha, <laughs> ale to aha, jak widzisz to, słyszysz tę mamę, widzisz, my tam wtedy wchodzimy bardzo głęboko. Oczywiście, to wchodzimy w dlaczego mama tego doświadczała, dlaczego ty tego doświadczałaś, to wszystko widzisz, co w rodzie, to wszystko, cały głęboki sznur jest pyk, odcięty, nie? Nawet bez tej takiej wizualizacji. To w sercu twoim się zadziewa i to w sercu twoim pęka, dosłownie. W twojej energii. Jak ty rozumiesz dlaczego, to ja całe życie tego doświadczałam, aż mi ciarki przeszły. <laughs> Też mój temat. Całe życie tego doświadczałam, dlatego, że ta mocna sytuacja była, że ja jako malutkie dziecko do, p-, poczułam to, z, w, że to jest moja wina, że mama cierpi, nie? To jest moja wina, że mama jest nieszczęśliwa, przeze mnie musi zostać. Ja jestem problemem. Mnie mama nie chce, mnie odrzucają. Nie? I teraz wchodzę tam, puszczam to. Ja rozumiem, że to była tylko iluzja małego dziecka. Nieprawda o mnie, to nie jest prawda o mnie, że, że mnie nie chcą, że mnie odrzucają. To był tylko lęk mojej mamy, to była tylko myśl mojej mamy, w którą ja uwierzyłam, że to jest prawda o mnie. Okej? <laughs> Także odhaczając te wszystkie nieprawdy o sobie, tu i teraz jest przestrzeń na nową prawdę, na radość, na radość z życia i też wtłaczanie grubo tej radości, tak? Ale trzeba mieć gdzie, trzeba mieć miejsce na to. Wtłaczanie sobie, tworzysz sobie nową, nową przeszłość. Dzisiaj, w tej chwili, w tej sekundzie tworzysz sobie nową przeszłość i jutro już żyjesz tą nową przeszłością.